Szkoły filozoficzne, antyk. Trzeci wiek przed naszą erą to czas, kiedy powstało wiele szkół filozoficznych, a do najważniejszych z nich zaliczamy stoików, epikurejczyków i hedonistów. Oczywiście tych szkół było więcej, jednak to najczęściej te trzy są wymieniane jako te najważniejsze. Zacznijmy od stoików, a za twórcę tej szkoły często uważa się Zenona z Kition, który żył od 336 do 263 roku przed naszą erą. Postulował on, to znaczy Zenon z Kition, że należy prowadzić życie umiarkowane, zgodne z naturą i rozumem. Ideałem człowieka według stoików jest ktoś, kto w każdej sytuacji potrafi nad sobą zapanować i za pomocą swojego rozumu i bez zbędnych emocji jest w stanie oceniać te wszystkie zjawiska, jakie go otaczają. Te wszystkie zjawiska odbywające się w istniejącym dookoła nas świecie. Dlatego często mówimy stoicki spokój. Ale działanie w zgodzie z naszym rozumem zalecali nie tylko stoicy, ale też sceptycy, czyli uczniowie Pyrrona z Elidy. Według sceptyków świat wymyka się niestety temu ludzkiemu poznaniu. Nie wiemy, czy jest ono rozumne. Ludzkie prawa mają charakter konwencjonalny, są po prostu użyteczne, nie sięgają jednak istoty rzeczy. Ale pomimo tego należy je zachować. Według stoików podstawowym żywiołem na świecie jest ogień. Podobnego zdania był na przykład joński filozof przyrody Heraklit z Efezu. Uznawali jednak oni, że z zasadą wszystko płynie, panta rhei, ta rzeczywistość, która jest dookoła nas, jednak cały czas się zmienia. Później mamy Epikurejczyków, czyli szkołę filozoficzną, która została założona przez filozofa Epikura z Samos, żyjącego od 341 do 270 roku przed naszą erą. Epikur twierdził, że celem życia każdego człowieka powinno być rozważne dążenie do przyjemności i szczęścia. Epikurejczycy przekładali przyjemności duchowe nad cielesne, tutaj należy to zaznaczyć, a szczęśliwy mógł być tylko ten, kto cechuje się mądrością i sprawiedliwością. Uważali oni, że trzeba żyć rozumnie, cnotliwie i sprawiedliwie. Warunkiem szczęśliwego życia był dla nich już sam brak cierpienia. Czyli nie cierpimy, nie jest coś źle, czyli już, można powiedzieć, powinniśmy być szczęśliwi. Już jesteśmy szczęśliwi. Epikurejczykami był na przykład Horacy, czyli rzymski liryk, żyjący od 65 do 8 roku przed naszą erą. On właśnie w swoich dziełach, utworach cieszył się tym, co niesie każdy dzień życia, czyli taka zasada carpe diem.
Według Epikura ta nasza dusza jest śmiertelna, ale nie wolno bać się śmierci. Wtedy, gdy my jesteśmy, nie ma śmierci. Gdy panuje śmierć, wówczas nas już nie ma. Na końcu mamy hedonistów, no może nie na końcu, ale dzisiaj wymieniamy hedonistów, czyli szkoła, która została założona przez Arystypa z Cyreny. 435 rok przed naszą erą, 366 rok przed naszą erą. Oczywiście to pojęcie, czyli hedonizm, wywodzi się od greckiego słowa hedone, czyli rozkosz. Hedonizm to doktryna etyczna uznająca przyjemność cielesną, czyli właśnie rozkosz, jako najwyższe albo też nawet jedyne dobro. Cel życia nas, cel życia człowieka i taki najważniejszy motyw naszego ludzkiego postępowania. Czyli hedonista jest człowiekiem, który swoje szczęście odczuwa właśnie z odczuwaniem przyjemności. Ale czyni to w sposób zupełnie inny niż w przypadku epikurejczyków, ponieważ epikurejczycy uznawali oczywiście, że te przyjemności duchowe są ważniejsze niż te przyjemności cielesne. Hedoniści uważali odwrotnie. Więc mamy stoików, epikurejczyków, hedonistów, ale też sceptyków. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam ponownie.